Witam was wszystkich serdecznie, tutaj AmerykanskiGracz i jeżeli graliście w tę grę yy, w trybie online przed najnowszym update'em czy patchem, yy, macie, znaleźliście dzisiaj yy, ciekawą, yy, miłą niespodziankę, a mianowicie jest to pół miliona. Jak widzicie, mam pół miliona, mam już prawie, yy, yy, mam już prawie sześćset tysięcy, ale dostałem yy, pół miliona od Rockstar. Yy, czy pół miliona i jeden dolar, coś takiego. Yy, także tak, ale musieliście grać przed tym patchem jakoś, jakoś yy, prawda, w online. Yy, więc dzisiaj przejedziemy się moim samochodem. To jest mój samochód. Yy, jak widzicie, to jest typowa Crown Victoria, yy, ale jest naprawdę zmodyfikowana. Chyba wydałem na nią dosłownie sto tysięcy dolarów. Yy, jak widzicie, ma te, te świetne, yy, świetne yy, koła, ma, yy, ma przyciemniane szyby, ma yy, światła z przodu typu Xenon, yy, i ma turbo, ma najlepszy silnik możliwy i yy, praktycznie wszystko co najlepsze. Możecie słyszeć to turbo. Yy, I niestety będę go dzisiaj sprzedawał. Yy, zobaczymy, ile mi za niego dadzą, ponieważ muszę ten, nabyć ten samochód. Tak, muszę nabyć ten samochód i wiem, że możecie się zastanawiać dlaczego. Ponieważ chcę zdobyć szybkie S U V, a to jest prawdopodobnie najszybsze S U V w grze. Yy, ch-, także chcę zdobyć szybkie S U V i zmodyfikować je na jeszcze szybsze S U V, aby później, yy, wygrywać wyścigi, yy, dla klasy S U V. Także, także tak, sprzedaję ten samochód i jak widzicie, to jest, yy, on ma reprezentować Range Rover, yy, Sport. Okej, także idźmy sprzedać ten samochód. E, niestety, no, będę za nim tęsknił, te-, tęsknił, ale cóż. Okej. Nie, nie włączajmy radia. Okej. Pół mili do, y, do, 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 do workshopu i, i tak. Ja chyba, ponieważ już sprawdzałem wcześniej i wow, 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 o, Ford G T. Y, chcą mi dać około trzydziestu tysięcy dolarów za ten samochód. Y, no zawsze to coś, przecież jak ja mówiłem, ja, ja na niego wydałem około stówy. Y, z jakiegoś powodu nie mogę grać z... Ups, fuck. Y, z jakiegoś prowa-, z powo-, z jakiegoś powodu nie mogę, y, zagrać z nikim. Y, no nie wiem dlaczego, nie mogę z nikim zagrać, a jak widzicie, jestem jedyną osobą w sesji. No ale cóż.
What can the best mechanic in L S do for you?
Okej.
Ok, musimy, musimy je najpierw odnowić i teraz sprzedajemy. dwadzieścia siedem tysięcy, niedużo, no ale zawsze coś, tak, no. Bardzo ładny samochód, dużo, dużo mnie kosztował, ale trudno, trudno. Okej, także teraz mam ponad sześćset tysięcy dolarów. Come on. Okej. Okay. Depozyt, wszystko, wszystko, trzydzieści tysięcy. Ponad sześćset tysięcy, okej, dobrze. E, są jakieś samochody? Oczywiście, że nie. Okej, także teraz musimy pójść poszukać mojego przyszłego Range Rovera. Okej, będę potrzebował jakiś samochód, jakiś samochód. Byle co, byle co. O, tam się pojawiły. Okej, weźmy tego Mini. Nigdy chyba nim jeździłem wcześniej. Nie wydaje mi się. Dobrze. Tam się dużo ich kręciło. Yy. Wiecie co, jeszcze go nie będę ubezpieczał, tylko chcę zobaczyć, ile to wszystko mnie wyjdzie. Te, te, te są bardzo ładne również, tylko że one... One nie są takie szybkie niestety chyba.
Jesus Christ!
Pięknie, pięknie pracuje silnik. Yy, on, on jest dobry, jeżeli do, do przewożenia ludzi, tak, w misji, w misjach. No ale właśnie problem jest taki, że nim raczej wyścigu yy, nie wygram. Zaraz zobaczymy.
What miracle did you want me to perform?
Okej. Trzeba go na pewno naprawić. Yy, teraz tak. A, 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 co, co ja szukam? Jak biorę ten... Nie, on nie jest taki szybki niestety. Jest bardzo ładny i być może go kupię, być może go kupię, nie, nie zaprzeczam. Ale muszę, yy, muszę niestety... No, no właśnie jak mówiłem, chcę coś do wygrywania wyścigów, wyścigów. Okej, jedźmy, jedźmy, szukajmy Range Rovera. Yy, ciekawe jest to, że mm, jeżeli chcemy wziąć gracza do tego samochodu, to oni mają opcję jakby się stania na tym progu i trzymania się te, te, tego jakby tej takiej, no tej, tej szyny można powiedzieć na dachu i to fajnie wygląda. Być może widzieliście tak, graliście już, yy, jak graliście. Yy, tutaj mamy ładnego Range Rovera.
On jest, on jest, powiem wam, szybki. Yy, jak na S U V. Okej. Ktoś zaraz postawi jakąś kasę na mojej głowie. A, mówiłem, ponieważ zawsze tak się dzieje, jak dostaniecie tę te, te, te wiadomość. To nie jest naprawdę ktoś, to jest po prostu gra. Dobrze.
What brings you in today?
Zobaczmy, co będą oferowali nam.
Should be running better than ever.
Okej. A, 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 a. Jak widzicie, on jest szybszy i dam mu pełny silnik za szesnaście tysięcy. Będę, będzie miał świetne przyspieszenie. I dodamy mu jeszcze turbo. To będzie jeszcze, jeszcze lepsze przyspieszenie. E, I potem możemy jeszcze hamulce zapakować mu niezłe. Chociaż to duż, wielkiej różnicy nie ma, ale nadal. E, i, i, i kolor, wiecie, z kolorem, z kolorem za bardzo nie wiem, ponieważ al, myślałem o kromowym, ale to z krom, krom do jakiegoś innego samochodu bym wolał, wiecie? Także y, też rozmyślałem o matowym czarnym. Mm. Nie wiem, co myślicie o matowym czarnym. Mi się nawet podoba. Jest, jest okej, tak? Yy, matowy czerwony. No, no matowy czarny jakoś, jakoś mi przypadł do gustu. Yy, i, i, i praktycznie, praktycznie to tyle. Matowy czarny myślałem o nim, ale, ale też nie wiem. Nie wiem, jaki byłby najlepszy. Yy, kurczę, wiecie co, to jest ciekawe. Okej, także... Okej, no więc, więc to chyba byłoby na tyle yy, na ten odcinek.